No dobra, poszpachlowałem na nowo wszystkie łączenia uniflotem. Obsadziłem taśmę. Oczywiście suficiku mieli prostego, nie wiem ile tam jest, może 20 cm, a jest no fale Dunaju. Jest tak krzywo, że szok. Ale ja tego już nie będę prostował. Ja zerwałem, tylko poprawiam strupy, poprawiam później gipsowanie i tyle. Teraz co? Ano. Docieram podłogę. Docieram żyrafą. Gruby papier 40. Jak ktoś by miał dostęp, może być jeszcze grubszy. Jeszcze lepszy będzie. Matowi nam ładnie płytę. Płyta się robi matowa, bo ona jest... Tu najlepiej widać. O. Ona jest śliska. Jest śliska, jakby czymś była pomalowana. Nie wiem, nie znam się na płytach, nie będę mówił, czym była malowana. Matowię całą podłogę i gruntuję. Czym gruntuję płytę OSB? Ano, gruntuję ultra grunt. Szybko schnący grunt na podłoże krytyczne. Oczywiście na nim jest napisane, że można kłaść już po 4 godzinach płytki, ale ja to sobie zagruntuję teraz, czyli jest około godziny pierwszej, jak zatrę, i to do jutra sobie stygnie. Lepiej niech dłużej postoi. Czyli robię tym ultragruntem całą powierzchnię. To jest na bazie piasku kwarcowego grunt żywiczny, czy tam dobrze mówię, na bazie żywicy. Tak jak Knauf, Beton Kontakt i tak dalej. Tylko że jak robię jednym systemem, to jednym, czyli ultragrunt i na Atlas Plusa będą klejone płytki. Taki jest zamysł. Jak to tam nie patrzcie. Oczywiście lepiej dwoma rękoma i tu za głowicę dociskać. Po prostu lepiej skrobie. Tak się prezentuje zagruntowana podłoga tym gruntem. Gdzie teraz widać gdzie. Ale tu jest kamyk. Jest po prostu mniej tego żółtego, ale też ten kamyk jest.
Zrobiła się fajna powierzchnia porowata i powiem szczerze, że jestem miło zaskoczony tym gruntem. Chyba lepszy niż Betokontakt Knaufa. Rozmierzam sobie płytki i startuję. Dlaczego startuję od podłogi najpierw? Startuję dlatego od podłogi, że od dołu muszę zacząć całą płytką, bo tu mam wysokość 251, czyli płytki mam 25 szerokie, jak dojdą mi fugi po 2 mm, więc jeszcze górną będę musiał przyciąć, a górną muszę przycinać, bo tu mam chyba 251,5 dokładnie, tam jest 250,5, jest centymetr różnicy. Nie wiem, czy to sufit, czy podłoga leci, to już mnie nie interesuje. Po prostu góra będzie przycinana i automatycznie tu też będzie przycinana płytka przy skosie. Dlatego mi wygodniej po prostu zacząć ułożyć podłogę i później od podłogi wystartować. Zobaczcie pierwsze dwie płytki. Widzicie, tu jest jeszcze schowana ta po prawej. Zobaczcie, ile krótsza jest. I weź tu, człowieku, połóż ładnie płytki.